Zbyt pewny byłem siebie, mówiąc, nigdy się nie zachwieję. Z łaski Twojej, Panie, uczyniłeś mnie niezdobytą górą, a gdy ukryłeś swe oblicze, ogarnęła mnie trwoga. Tak wyznaje psalmista w psalmie 30. Psalmie, który jest psalmem dziękczynnym. Dziękczynnym za wybawienie od śmiertelnego niebezpieczeństwa. Nie wiemy do końca, w jakim konkretnie niebezpieczeństwie znajdował się psalmista. Być może zapadł na jakąś ciężką chorobę, być może jakieś zagrożenie zewnętrzne od jakichś ludzi, wrogów, chcących się zemścić na przykład. W każdym razie psalmista doświadczał jakiegoś ciężkiego, dla niego śmiertelnego niebezpieczeństwa i wyznaje, że wcześniej był zbyt pewny siebie. Myślał, że skoro Pan Bóg, skoro jest wierzący, to Bóg będzie go osłaniał i nigdy się nie zachwieje, nigdy nie doświadczy trudności. Tymczasem Pan Bóg zesłał na niego jakieś utrapienie, jakąś chorobę, coś, co go uciemiężyło. Dlatego prosił o wybawienie od śmierci. Wysławiam Cię, Panie, bo mnie wybawiłeś, nie pozwoliłeś mym wrogom naśmiewać się ze mnie. Wyznaje psalmista, że był w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Nawet przesadzając trochę mówi: wydobyłeś mnie z Szeolu, przywróciłeś mnie do życia spośród schodzących do grobu. Już widział psalmista samego siebie jako tego, który martwy schodzi do krainy umarłych. Bóg tymczasem go wydobył. Dlatego psalmista zaprasza: śpiewajcie psalm, wszyscy, co go miłujecie, wychwalajcie go. Gniew jego bowiem trwa tylko przez chwilę, a jego łaska przez całe życie. Ta ogromna dysproporcja pomiędzy Bożym gniewem, czyli takim pewnym symbolicznym wyobrażeniem tego, co może nas trudnego spotykać w życiu, czegoś, czego się obawiamy, a z drugiej strony łaska Boża, Jego wierność, miłosierdzie przez całe życie trwa, więc ogromna dysproporcja. Płacz nadchodzi z wieczora, a rankiem wesele. Wyznaje jednak psalmista, że tym, co go zwiodło, tym, co było dla niego chyba najtrudniejsze, była ta zbytnia pewność siebie. Czasami są tacy ludzie, którzy mówią, takiego grzechu na pewno już nie popełnię. Takiej choroby ja się nie boję, starości, takiego niebezpieczeństwa, bo cóż mi może się stać, w końcu przecież ufam Panu Bogu. I niekiedy Pan Bóg wystawia na próbę również takiego człowieka, który jest zbyt pewny siebie, po to, aby zobaczyć, aby sam zobaczył, co jest w jego sercu. Wydaje się, że takie właśnie doświadczenie miał psalmista, który wyznaje: byłem zbyt pewny siebie. Z łaski Twojej Ty mnie, Panie, uczyniłeś górą niezdobytą, ale gdy ukryłeś swoje oblicze, ogarnęła mnie trwoga. Gdy Bóg odejmie swą rękę, ukryje swoje oblicze, każdy człowiek nagle popadnie w trwogę, w niebezpieczeństwo śmierci. I mówi, jaka korzyść z krwi mojej? Czy mój proch będzie Cię wysławiał? Psalmista niejako próbuje przekonać Boga, że jego śmierć, jego zejście do otchłani, do krainy umarłych nic nie przyniesie, żadnej chwały Panu Bogu nie da. Dlatego prosi o to wybawienie od śmierci. I w końcowej części psalmu jeszcze raz psalmista powraca do wysławiania Pana Boga, do tego, dziękczynienia za wybawienie. Moje biadanie zamieniłeś w taniec, wór mi rozwiązałeś, opasałeś mnie radością. Ta ogromna odmiana. Lamentowanie zamienia się w radosny taniec, a wór pokuty, wór nieszczęścia nagle zamienia się w radosne opasanie, czyli w radosną szatę. Aby moje serce Tobie psalm śpiewało. Boże Panie, będę Cię sławił na wieki. Ten psalm, który sam w sobie jest psalmem dziękczynienia kogoś, kto doświadczył Bożego ocalenia, Bożego wybawienia, w tradycji chrześcijańskiej jest także psalmem paschalnym, a więc psalmem, który odnosi się do osoby naszego Pana Jezusa Chrystusa. To właśnie w Chrystusie swoje ostateczne dopełnienie i realizację znajduje całe Pismo Święte, także ten psalm. I właśnie możemy czytać te wersety, na przykład w wersecie 4. Panie, wydobyłeś mnie z Szeolu, przywróciłeś mnie do życia spośród schodzących do grobu. Jest to nic innego jak obraz śmierci i zmartwychwstania Chrystusa, tego, który zszedł do otchłani, zstąpił do piekieł, jak wyznajemy, ale później został wskrzeszony i zmartwychwstał. Płacz nadchodzi z wieczora, a rankiem okrzyki radości. To jest ten wieczorny płacz Wielkiego Piątku, a następnie okrzyki radości poranka wielkanocnego, które dokonały się w Chrystusie. Jaka korzyść z krwi mojej, z mojego zejścia do grobu? Czy mój proch będzie Cię sławił albo rozgłaszał wierność Twoją? Korzyść z krwi. Mamy korzyść z krwi Chrystusa, która nas odkupiła. Jednak Chrystus nie zszedł do otchłani po to, aby tam zginąć, ale po to, aby i nas wydobyć z tego dołu śmierci. Dlatego możemy czytać w duchu chrześcijańskim ten psalm jako psalm, który opiewa życie, śmierć i zmartwychwstanie naszego Pana Jezusa Chrystusa, w którym także i my, jako wierzący, mamy swój udział.